Clean is good, sanitized is better.
Mateusz, udany powrót po przerwie reprezentacyjnej, bo z tymi waszymi powrotami bywało różnie, tym razem rozpoczęliście od zwycięstwa.
E, tak, no na pewno było to dla nas ważne, żeby po tej, po tej przerwie wrócić no, w, dobry, w dobrym rytmie, żeby zacząć ten, tą całą serię meczy, bo za dwa dni kolejny mecz i na pewno cieszy nas to, że, że właśnie udało się złapać ten dobry rytm i y, musimy to podtrzymać tylko w następnych meczach.
Dzisiaj ostatecznie na zero z tyłu, chociaż było już blisko. Bramka dla Unii nieuznana. Gol strzelony tak naprawdę błyskawicznie po tym, jak wy objęliście prowadzenie. Chyba nie powinny przytrafiać wam się takie błędy.
E, tak, no na pewno to jest takie trochę pod, podcina to skrzydła, gdy strzela się bramkę i zaraz potem przeciwnik odpowiada, ale na szczęście, na szczęście ta bramka nie była uznana, wydaje mi się, że, że prawidłowo i na pewno musimy na to zwrócić uwagę.
Powiedz, nad czym najbardziej pracowaliście podczas tej przerwy reprezentacyjnej?
E, popracowaliśmy trochę, trochę ciężej fizycznie, ponieważ e, dużo, dużo chłopaków od nas było na, na reprezentacji, więc były to takie ostatnie, ostatnie szlify formy przed, przed playoffem.
Dzisiejsze zwycięstwo też ważne w kontekście walki o drugie miejsce, gdzie bezpośrednio walczycie z Unią Oświęcim i teraz dzieli, dzielą was już tylko dwa punkty.
Tak, no yy, zgadza się. Ten mecz taki za, za sześć punktów bardzo, bardzo nam zależało, żeby go wygrać. I co, nałożyliśmy presję na, na Unię, teraz musimy tylko podtrzymać to, to w piątek i w następnych meczach.